Get Even jest taką grą, w której za pomocą dość typowych dla gier narzędzi opowiadamy zupełnie nietypową historię.
Fabuła oparta o konflikt dwóch postaci ma wymiar głęboko emocjonalny.
Chcemy odwołać się do prawdziwych lęków, do prawdziwych sytuacji, w których możemy się znaleźć, przetworzyć je w jakąś taką fantastyczną formę, ale tak naprawdę cały czas najbardziej nam zależy na tym, żeby gra opowiadała o tym, co nas na co dzień naprawdę przeraża, dlatego że gra będzie dosyć poważna.
Aby to osiągnąć, stosujemy zupełnie nowe środki wyrazu, zupełnie nowe sposoby opowiadania fabuły, które do tej pory nie były raczej stosowane przez gry mainstreamowe. Jest to niewątpliwie dla nas ogromne wyzwanie, ale również daje nadspodziewanie ciekawe efekty i pozwala opowiedzieć skomplikowaną, dorosłą i bardzo wciągającą historię w sposób, jaki do tej pory nie był w grach w ogóle zastosowany.
Samo strzelanie w niej jest tak naprawdę tylko częścią takiego doświadczenia, które będzie się składało z, można powiedzieć, i fabularnych, i mechanicznych, związanych z rozgrywką elementów, w których będzie chodziło tak naprawdę o zupełnie co innego.
Dwie kampanie w Get Evenie łączą się w unikalne doznanie, będące połączeniem klasycznej kampanii z trybem multiplayer. Gracz grający w klasycznego singla nigdy nie wie, czy przeciwnicy, których spotyka, są sterowani przez sztuczną inteligencję, czy przez prawdziwych, żywych graczy.
Jedną z najciekawszych rzeczy w Get Evenie będzie to, że ta gra będzie do tego stopnia super, hiperrealistyczna, że będzie tam więcej niż jedna rzeczywistość. Będziemy poruszali się pomiędzy różnymi rodzajami rzeczywistości i z tego tak naprawdę będzie wynikało mnóstwo ciekawych rzeczy.
Urządzenia Virtual Reality w Get Even służą nie tylko interfejsowi gry, są również częścią jej mechaniki, która pozwala nam na przenoszenie się pomiędzy rzeczywistościami w samym świecie.